Jest! O, jest! Mam rybę! Tą wędką bardzo przyjemnie mi się łowi, jest ryba! O, jest! Jeszcze jakbym w tej scenerii złowił rybę, to już w ogóle by była miazga. Jest! Jest ryba! Niesamowite! <laughs> Nie za... Ugryzł mnie! Siemano, witajcie w kolejnym odcinku.
Dzisiaj jestem na wodzie Stowarzyszenia Żwirek. Jest to spora woda, na której kilkukrotnie łowiłem już drapieżniki, takie jak szczupaki czy okonie.
I w planach spinning z pontonu. Chcę zapolować dzisiaj na jakąś dużą rybę. Pogoda jest typowo szczupakowa. Jak widzicie za mną potężny wiatr, fale na wodzie. No i co najgorsze, jest zimno. Także pogoda typowo pod szczupaki i mam nadzieję, że uda się dzisiaj jakiegoś dorwać. Ja wsiadam na ponton i płynę na pierwsze miejscówki. Od czego by tu zacząć? Może jakiś nieduży jerk. Jak byłem w maju, te jerki mi się fajnie spisywały. No i chyba od nich zacznę. Jest potężny wiatr dzisiaj. Nie ułatwia to mi sprawy. Dawno na spinning nie łowiłem, więc mam nadzieję, że na tym wypadzie obłowię się szczupaków. Było branie. Było uderzenie. Trzeci rzut. Już było branie. Z tego co widzę, jest strasznie dużo zielska. Masa ziela. To też nie będzie ułatwiało mi sprawy niestety. Mam rybę. Jest ryba. Ale nie będzie to duży raczej. O, i spiął się, ale nie był duży. No nie. Myślę pod pięćdziesiąt centymetrów maksymalnie. Było uderzenie. Ale myślałem, że to zielsko i tego nie zaciąłem. O kurde, pa, jakie uderzenie było! Zdarła mi z jerka farbę. Co jest? A na kiju prawie w ogóle tego nie poczułem. Zmiana jerka na większego. Kotlet. Nie ma co się bawić z moimi rybkami. Poluję na giganta dzisiaj. Jest ryba! Jest pierwsza ryba! Ole mikrus, ojejku. Jeszcze mniejszy od tego, który mi się wcześniej spiął.
O, i się wypiął. Fajnie, fajnie. Ło, prawie wyskoczył. Kurczę, spokojnie. Chcę wyjąć tego jerka, w razie czego, żeby mu się nic nie stało. W sensie rybie. Jest! No nie. O, dobra. No i mamy pierwszą rybkę. Niestety jest to totalny mikrus. Totalny. Może koło pięćdziesiątki. Uff, prawie uciekł. Bestia, ale ma wielką ranę na górze, także coś większego go atakowało. Ja właśnie chcę zapolować na tą większą rybę. Już miałem wcześniej kontakt z jedną, niestety spinka, teraz druga. Ta na szczęście wyholowana, ale mała bardzo, także od razu ją wypuszczam. Sama już stwierdziła, że płynie do domu. No jest fajnie, pierwsza ryba, ale to nie jest jeszcze to. Jest dzisiaj ogromny wiatr. Znaleźliśmy teraz miejsce, gdzieś, gdzie jest troszkę spokojniej. I na razie tu posiedzimy chwilę, porzucam. Zaczynamy dzień tak naprawdę dopiero. Z półtorej godziny jesteśmy na wodzie, myślę. Maksymalnie półtorej godziny. No i rybka na tego samego jerka, na którego łowiłem tu w maju. Także dalej, dalej coś się na niego dzieje. Póki co chcę chwilę na niego porzucać, a jeżeli będzie cisza, to będę bawił się z gumami. Mam dzisiaj sporo przynęt ze sobą, zabrałem całą torbę, także będę kombinował w razie czego. Dochodzi południe, przyjechałem koło dziesiątej i bardziej liczę na wieczór. Póki co za dużo się nie dzieje, no jeden pistolet wyjęty, e, teraz zmieniam sobie z jerków na gumy, będę bawił się z kotletami i polował na jakieś większe szczupaki. Głównie za cel obieram sobie środek wody ze spadkami. Będę je dokładnie obławiał i mam nadzieję, że tutaj dorwę coś większego. Tak czy siak czekam najbardziej na wieczór. Ale póki jest południe, to będę rzucał na gumy. Duże gumy. Kotlety. Od trzech godzin nic się nie dzieje. Kompletnie nic. Rzucałem na gumy, kotlety, na małe. E, teraz wróciłem do jerków i powiem wam, że niby pogoda szczupakowa, ale jest ciężko. Jest, jest naprawdę ciężko cokolwiek złowić. Kilka brań dzisiaj zaliczyłem, ale to są takie niechętne brania. Ale nie poddajemy się, mamy cały dzień. Jak mówiłem, czekam na wieczór. Wieczorem może jeszcze coś się fajnego wydarzyć. Póki co zwiedzamy sobie łowisko, pływamy w nowe miejscówki.
I liczę na to, że znajdę jakieś fajne miejsce, gdzie będą brały. Te wszystkie miejscówki, które zwiedziliśmy, które były wręcz moimi pewniakami, nie wypaliły. Także teraz muszę szukać miejscówek, ogólnie szukać ryb. Fajnie by było, jakbym w południe coś złowił, no ale przeczuwam, że najchętniej będą brały wieczorem właśnie. A na gumy w ogóle ani jednego brania nie miałem. Zero. Tylko i wyłącznie na jerki. Ale to jest niesamowite. Cały dzień pływam, cały dzień. Widziałem masę wędkarzy, ale nie widziałem żadnego z rybą. Ani jednego nie widziałem z rybą. Jedyną rybę, jaką dzisiaj widziałem, to ten mały szczupak, którego <laughs> złowiłem. Szczupak mi troszkę rozwalił lakier z obu stron, więc stwierdziłem, że zrobię customową przynętę. Obdarłem boki i mam teraz górę ciemną, dół czerwony. I to całkiem fajnie w wodzie wygląda, wam powiem. Już z nudów naprawdę wymyślam coraz to dziwniejsze rzeczy. Kompletnie nic się nie dzieje. Jak pytałem się kilku wędkarzy, totalna cisza. Tęskniłem za spinningiem, ale niestety nie za tą częścią bezrybną. I to tego jerka śmiesznego. Ale to nie będzie raczej duża ryba. O, raczej nie będzie dużych rozmiarów. Się w ogóle kręci. Ziup. Druga. Druga, druga w końcu. Przydałoby się, żebym tego jerka najpierw odczepił, bo jak mi się wbije w ponton, no to będzie nieciekawa sytuacja. Mam nadzieję... Ja... <laughs> Skoczył do podbieraka. <laughs> No, ale tak go mogę zmierzyć. Mniej więcej. Ty, no on będzie miał z pięćdziesiąt może. Czy będzie pięćdziesiątka? Au. Jest pięćdziesiątka. Lekko ponad pięćdziesiąt. Druga ryba, niestety kolejny mikrus. Lekko ponad pięćdziesiąt, także i tak nie jest źle, ale nie ma co, wypuszczam go od razu i poluję na jakąś większą sztukę. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj zawita, choć mamy mniej więcej dwie godzinki łowienia, także nie za... Ugryzł mnie! Może nie jest gigantyczny, ale za to kolorki ma piękne.
Oj. Miałem powiedzieć, że mamy dwie godzinki jeszcze mniej więcej łowienia. I przy wypuszczaniu szczupak mnie ugryzł. No nie są to ogromne ryby niestety. Ale i tak fajnie, że cokolwiek się dzieje. Siedzimy tu już ponad sześć godzin. Także naprawdę sporo. Brań bardzo mało, ale tego udało się złowić na tego śmiesznego jerka. Także lecę dalej, łowię cały czas na niego. Oj, i muszę sobie opatrzyć palec, bo niestety mi krwawi potężnie. Dobra, weź mi to utnij jeszcze. I wracamy do łowienia, bo nie ma czasu. Apteczkę biorę ze sobą w razie czego. Wracamy łowić. Może to nie wygląda za dobrze, ale spełnia swoje zadanie. Dobra, wracamy do łowienia. Palec naprawiony. Niestety szczupak mnie użarł. Na szczęście nie, nie jakoś mega głęboko. Wracam do łowienia w tym samym miejscu. Tylko i wyłącznie z tego miejsca dzisiaj jakiekolwiek ryby wyjąłem. Także tutaj sobie chwilę na pewno jeszcze posiedzę. Później w planach mam jeszcze polecieć na jedno miejsce. No i prawdopodobnie za półtorej godziny będzie już ciemno, jak nie wcześniej. E, więc jutro przyjadę poprawić wynik. Jest! Jest, moi drodzy, ryba. Ale chyba też niedużych rozmiarów. Idzie przy powierzchni strasznie. Szczupakozaur. On będzie skakał. Wypuścił przynętę. <laughs> Nie był duży. Kolejny pod pięćdziesiąt. Podobny. Ale ten uderzył fajnie. Ten wiedziałem od razu, że jest ryba. I znowu z tego samego miejsca. Niesamowite to jest. W tym miejscu definitywnie one siedzą. Innego wytłumaczenia nie mam. Może nie biorą jakoś super e, często, ale chociaż cokolwiek da się złowić. Stary, jest tak piękny wschód, znaczy wschód, <laughs> jest tak piękny zachód słońca, że to jest aż niesamowite. Szczupaki może dzisiaj nie dopisały, ale zachód słońca jest przepiękny. Warto było przyjechać dla tego zachodu słońca. Dawno czegoś tak pięknego nie widziałem. Jest po prostu prześwietny. Jeszcze jakbym w tej scenerii złowił rybę, to już w ogóle by była miazga.
Jest! Jest ryba! Jest ryba! Niesamowite! <laughs> Tylko nie chcę, żeby ona szła po powierzchni, bo zaraz się szczepi. Jest ryba! Co jest grane? A dopiero co powiedziałem, że gdybym teraz złowił jakąś rybę, to by było idealnie. <laughs>
Jest z nim, żeby tu zapozować.
Biegnę! Biegnę! Kolejny pistolecik. Niestety zachód zdążył nam uciec, ale jest kolejna rybka wyjazdu koło pięćdziesiątki. Płynie. Patrz, siedzi tu. Nie odpływa. On mnie polubił. Odpoczywa sobie. Przy takim widoku to naprawdę jaki rozmiar to by nie był i tak bardzo cieszy. <laughs> Kotwicę, panie operator, proszę zrzucić.
Tu?
Tak. Witam dnia drugiego. Dzisiaj przyjechaliśmy z samego rana. Mamy po godzinie szóstej, my już na wodzie. I dzisiaj w planach łowienie właśnie do południa mniej więcej. Zobaczymy, czy z rana będą chętniejsze do brania. Dołącza do nas dzisiaj Cezary z kanału wędkarstwo kropka p l. E... O, jest! Mam rybę! Mam rybę! <laughs> Let's go! Lepszego wstępu nie mogłem sobie wyobrazić. Mamy rybę. Nie giga rozmiarów, ale rybę. Zaplątał się ostro w tą siatkę. Tak, nieduży szczupak. Z której strony ty przypływasz? Z której strony ty przypłynąłeś? O, już sobie rozwaliłem palca. Kolejny raz. Mam szczupaka niedużego. No ja wiem. Za- zacząłem nagrywać wstęp i wziął, jak <laughs> nagrywałem.
A więc jestem już u mojego gościa specjalnego, gość specjalny już zrył. Ty, no z pięćdziesiąt będzie.
No, koło pięćdziesiątki. Myślę.
No. No to fajnie. Jak się zaczyna tak. Cześć, Jerky.
Jerk, no. No, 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 no.
Już? W porządku? Nie będziesz się rzucał? Kurde, ty no ten chyba największy, wam powiem. Póki co. No nie rzucaj się. O, rozwalił sobie niestety e, paszczę, ale mamy pierwszego szczupaka dzisiaj. Koło pięćdziesiątki, może trochę więcej niż pięćdziesiąt, najgrubszy póki co. A to nie jest dobrze. <laughs> Ale mamy kolejną rybę, od razu wypuszczam i łowimy dalej. Hop. No jak mówiłem, dołączy do nas dzisiaj Cezary, a tak naprawdę już dołączył. I dzisiaj startujemy we dwóch, zobaczymy. Mam nadzieję, że będą dwukrotnie lepsze efekty. Ale myślę, że z Cezarym to będą trzykrotnie. <laughs>
A, na tego srebrniaka?
Tak, no. O, jest! Jest!
To tylko tak przecież.
No! <laughs> Jest kolejna ryba. <laughs> Ty, kolejny taki sam. Jest! Ej, dobra, zapowiada się super dzisiejszy dzień. Proszę Państwa, kolejny rzut, kolejna ryba. To mi się podoba. Tak powinno być od wczoraj. I cały czas łowię na tego samego jerka, którego sobie skastomowałem wczoraj. Prawie mi uciekł. Wracaj tu, kolego. Dobra, dam mu chwilę odsapnąć, bo salta robi chłop. To może być ten dzień, gdzie obłowię się szczupaków. Ale nie chcę zapeszać. No to jest kolejna koło pięćdziesiątki ryba raczej. Kolejny koło pięćdziesiątki. No nie są to duże ryby, ale fajnie, że coś się dzieje. Warto było wstać rano. Hop. Dobra, łowimy dalej. Płyniemy do Cezarego zaraz, bo już nam troszkę odpłynął. Ale póki co zapowiada się bardzo fajnie. Może być ciekawy dzień dzisiaj. I cały czas ten sam jerk skastomowany. No jakbym w kolejnym rzucie złowił kolejnego, to byłby hit chyba. Temu definitywnie musiałem podrzucić pod sam pyszczek. Moi drodzy, Cezary ze szczupakiem, ale z tego co widzę, rozmiar podobny do tych moich. Jest! Coś jest! Jest rybka, kolejna. Niedużych rozmiarów dalej.
Maluszek. Ale zażar głęboko wam powiem. Chodź tu do mnie, panie szczupaku. Czemu jesteś agresywny? No. No, czy nie chcę się zaprezentować w ogóle. Ten pod pięćdziesiąt myślę. Trzeci szczupak. Dzisiaj szósty łącznie. Wypuszczam. Powiem wam, że skuteczny custom. Pracuje pięknie, wygląda pięknie. Ale co najlepsze, coś tam łowi. Dobra, jest fajnie, jest fajnie. Jeszcze chwilę tu z Cezarym posiedzimy i myślę, że będzie trzeba płynąć dalej. Widzę, że Cezary capnął kolejnego szczupaczka. Mam nadzieję, że uda nam się dobrać dzisiaj do tych większych ryb. Byłoby całkiem spoko, choć nie narzekam. No. Tyle ryb, co dzisiaj złowiłem, to wczoraj musiałem pracować na ten wynik cały dzień. Nie wiem, czy pamiętacie ten model kija. To jest Faworyt Skyline. Dokładnie ten sam kijek połamałem tutaj na majówce. Zielsko. I oczywiście zaopatrzyłem się w drugi taki sam model. Tą wędką bardzo przyjemnie mi się łowi, jest ryba. Ale nie duża. To najmniejsza raczej. Najśmieszniejsze jest to, że te maluchy bardzo mocno uderzają w tego jerka. Dzisiaj bardzo fajnie uderzają. Wczoraj to była tragedia. O nie, już się uplątał. Mam wariata. Czwarty dzisiaj, ale ten to totalny pistolecik. Bardzo malutki. <laughs> Lecę, wypuszczam go od razu, nie będę go męczył. Bardzo, ale to bardzo mnie cieszą dzisiaj te ryby. Po wczoraj z rana stwierdziłem, że choćbym łowił same czterdziestki, to i tak będę bardzo zadowolony. Niestety szczupak mi tutaj strasznie narozrabiał w podbieraku, ale odplątuję to szybko i łowimy dalej. Jestem naprawdę mega zdziwiony, że jest sobota rano, a są tylko trzy, nazwijmy to, łódki na wodzie. Jest totalna pustka.
W hotelu nam zapakowali śniadanie. Jako iż rano musieliśmy wyjechać na rybki, a śniadanie jest od siódmej do dziewiątej, to nam zapakowali coś. Aha.
Coś jeszcze miałeś tam, jakieś pobicia, cokolwiek? Nic.
Tam to w ogóle cisza. Ziomek mi wczoraj zdradził tajną miejscówkę, ale jest tak tajna, że nawet ryb tam nie ma. Mamy już po dwunastej i nie dzieje się kompletnie nic. Chyba znowu muszę czekać do wieczora. Mieliśmy jechać do hotelu w południe, ale stwierdziliśmy, że zamówimy sobie pizzę i zjemy na jakiejś wyspie. I przeczekamy ten najgorszy okres, gdzie nie ma brań. Ale tak czy siak jeszcze chcę chwilę porzucać po południu. Jest! Puściła! No nie! Ale było uderzenie, co jest grane? Ale coś przywaliło. A ja sobie tak na totalnym luzie siedzę tutaj. Rzucam tak o. Przerwa na jedzenie. A po jedzeniu wracamy do łowienia. Mam nadzieję dużych ryb. Pizza z nachosami. O, czegoś takiego jeszcze nie jadłem. Wygląda ciekawie. Zobaczymy, jak będzie smakowała. Tu jedna. Tu druga. Kurde, ale będzie uczta. <laughs> Dobra. Ej, dobra jest ta pizza z nachosami. Specyficzna, ale dobra. Najgorsze jest to, że my zjedliśmy po dwa kawałki. Jesteśmy najedzeni. Ale tu jest jeszcze tyle pizzy. To będzie jeszcze mój dzisiaj podwieczorek, kolacja. I zastanawiam się, czy to nie będzie jeszcze jutrzejsze śniadanie, tak szczerze. Bo jest, jest potężna. Dwa kawałki i koniec, a byłem bardzo głodny. Dobra, teraz będzie ryba, człowieku. Jest!
Ale przywalił. Matko jedyna, <laughs> wstałem w ułamku sekundy. Chodź tu. O, i na gumę. Ta rybka na gumę. Założyłem sobie gumę Mikado z dozbrojką. Proszę Państwa, siadła rybka na to. Pierwsza ryba na tym wyjeździe, która wzięła na gumy. A rzucałem naprawdę długo na gumy. I wczoraj, i dzisiaj. Fajnie, fajnie. No, ryba mikrus totalny. Ryba malutka. Naprawdę malutka. czterdziestak. Wypuszczam go od razu. Płyń. Nie spodziewałem się tego brania w ogóle. Rozbudziłem się w ułamku sekundy. Naprawdę całe popołudnie nic kompletnie się nie działo. No już miałem nadzieję, że to będzie potężna ryba. Co by tu założyć? Co by tu założyć? No i koniec, po łowieniu. Koncert. Koncert na łowisku. No nie gadaj, że jakiś Zenek Martyniuk tu przyjechał. A akurat jak ja przyjechałem sobie na dwa dni na szczupaki.
Kolim przyjechał.
Przyszedł czas na zakończenie filmu. Obłowiłem się trochę szczupaków, niestety nie było ich dużo i również nie były one niestety gigantycznych rozmiarów. Tak czy siak mega fajna zabawa, dwudniowy wyjazd. Tęskniłem bardzo za spinningiem, a dokładniej za łowieniem szczupaków, także mega fajnie, że udało się taki wyjazd zrealizować. Z mojej strony to na tyle, trzymajcie się i do następnego.
Na wesele.
Na wesele trzeba iść.